Cześć, dzień dobry. Dzisiaj troszkę z pozycji siedzącej, bo pogadamy sobie o tym, czy warto montować uzdatniacz wody, czy warto montować zmiękczacz wody, ponieważ my się dosyć długo nad tym zastanawialiśmy. Myślę, że to jest taki temat troszkę, może nie tyle co kontrowersyjny, ale ludzie mają bardzo różne zdania na ten temat. No i jeśli chodzi o nas, to my przeanalizowaliśmy sobie wszelkie plusy i wszelkie minusy. I już na ten moment powiem, że my zdecydujemy się zamontować zmiękczacz wody. Jeśli chodzi o plusy, to jest ich zdecydowanie więcej niż minusów, ale myślę, że warto tutaj też o tych minusach sobie powiedzieć, żeby zawsze jakby być świadomym tego, co zyskujemy, a co przez to tracimy. Takim największym plusem uzdatniacza oczywiście jest to, że jest to jakby pomoc w sprzątaniu, że tego sprzątania jest po prostu mniej. Nie mamy zacieków na prysznicu, nie mamy zacieków na zlewie, nie mamy zacieków na armaturze. W tym momencie możemy bez problemu robić sobie chromowane baterie, czy też czarne wylewki, na których kamień bardzo, bardzo widać, tak naprawdę po jednym użyciu. Na toalecie na pewno też nie będzie widać tego kamienia w takim stopniu, jak jest to przy właśnie wodzie, która jest bardzo, bardzo twarda. Na pewno warto przed decyzją zbadać sobie twardość swojej wody. Można na necie kupić takie próbniki i takie no po prostu testery twardości wody i tam możecie stwierdzić, jak bardzo twarda jest ta wasza woda. Bo być może jeżeli gdzieś mieszkacie na wsi i te rury są nowe, to ta woda nie będzie aż tak twarda jak w jakimś starym bloku i w starych rurach, no gdzie tak naprawdę ta twardość jest no bardzo, bardzo wysoka. Na pewno to też zależy od regionu, od lokalizacji, bo w różnych miejscach jest różna ta twardość wody. W naszym rejonie raczej ta woda jest bardzo twarda i bardzo ją wszędzie widać, dlatego też my zdecydujemy się na zamontowanie tego zmiękczacza. Zdecydowanie największym plusem jest to, że ten zmiękczacz ułatwia sprzątanie. Oczywiście to nie jest tak, że tego sprzątania no nie trzeba robić wcale, nie trzeba sprzątać wcale, ale zdecydowanie jest to o wiele łatwiejsze, ponieważ nie mamy zacieków na toalecie, na zlewach, na bateriach, przede wszystkim na szybie prysznicowej. Można sobie wówczas pozwolić na chromowane baterie, ponieważ no, trzeba je czyścić, ale zdecydowanie rzadziej albo zdecydowanie mniej intensywnie niż takie, które zajdą nam kamieniem i trzeba później obkładać wacikami z octem, żeby ten kamień w ogóle nam zszedł.
Na pewno też jeśli chodzi o toaletę, to tutaj jeżeli ktoś jest fanem jakichś ciemnych toalet, jak na przykład czarnej czy ciemnobrązowej, no to jak najbardziej można się wtedy zastanowić nad taką toaletą. Po prostu tych zacieków tak nie widać, jakby to było przy wodzie bez zmiękczacza. Na pewno bardzo bym chciała, żeby ten zmiękczacz był zamontowany przed montażem wszelkich sprzętów u nas w domu, czyli przed montażem wszelkich baterii, wylewek czy sprzętów AGD, żeby już na spokojnie, na czysto ta woda sobie mogła przez to wszystko przepływać i żebyśmy nie musieli później nic odkamieniać. No i też stwierdziliśmy, że jeżeli nie zamontujemy tego zmiękczacza teraz, no to później pewnie już też go nie zamontujemy. Mamy troszkę ograniczone miejsce w kotłowni, ale wybraliśmy taki model, że mamy nadzieję, że wszystko się zmieści. Oczywiście etap z montażu też pokażemy i pokażemy, jak to wszystko jest u nas rozwiązane. No i na ten moment skupmy się jeszcze na omówieniu tych plusów, bo tak jak mówiłam, jest ich zdecydowanie więcej. Co do tego sprzątania, no to na pewno zaoszczędzimy tutaj na środkach czystości, ponieważ przy zmiękczonej wodzie tych środków czystości jest potrzeba zdecydowanie mniej używać. Tak samo jest to przy środkach takiej higieny osobistej. Nawet kiedy myjemy dłonie, no to ta woda jest... To jest takie dziwne uczucie, jakby ta woda była oleista, jakby była taka tłusta. Jeżeli nie mieliście okazji nigdy umyć rąk w takiej zmiękczonej wodzie, no to polecam wybrać się do kogoś, kto taki zmiękczacz ma. Oczywiście jakby uczucie tej wody to myślę, że to jest kwestia przyzwyczajenia, kwestia też wypłukiwania się tych kosmetyków na przykład z włosów podczas mycia wody. Początkowo może być jakby uciążliwa, bo używamy tego szamponu po prostu zbyt wiele, a z czasem, kiedy się przyzwyczaimy, będziemy zużywać tych kosmetyków po prostu mniej. No i to też jest swego rodzaju oszczędność. Zaoszczędzić też na pewno możemy na tabletkach do zmywarki, ponieważ tutaj absolutnie nie trzeba ich kupować. Tak samo jeżeli chodzi o wszelkie odkamieniacze do sprzętów AGD, czy to do pralki, czy to do ekspresu, do kawy, no tego po prostu nie trzeba robić, bo ten kamień tam się nie zbiera. Taki koszt, który nam jakby wyrównuje ten koszt, no to jest koszt soli do zmiękczacza wody. To jest koszt około 20-25 zł miesięcznie, więc myślę, że jeżeli by to przeliczyć na cały rok, to wyjdzie nam to bardzo podobnie, a cały proces jakby odkamieniania na przykład ekspresu czy pralki zupełnie nam odchodzi. Nie mamy problemu z zakamienionym bębnem od pralki, no i też nie trzeba na przykład nasypywać soli do zmywarki, także tych plusów jest dość sporo. Kolejny plus, o którym usłyszałam na kanale Remont for You, to jest to, że ciuchy, ubrania mają taki specyficzny zapach. Każdy pewnie wie, o co chodzi. Jeżeli dłużej na przykład jakaś dana pościel poleży w szafie i dłużej jej nie używamy, to ona po wyciągnięciu ma taki specyficzny zapach szafy.
W momencie, kiedy ta woda jest zmiękczona, podobno tego zapachu nie ma. Te ubrania dłużej utrzymują świeżość, dłużej pachną tym płynem do płukania, aniżeli takim zapachem szafy. Także tutaj też nam odchodzi ten problem nieprzyjemnego zapachu, problem kupowania jakichś odświeżaczy do szafy, czy spsikiwania po prostu tych ubrań, żeby nie miały tego zapachu, czy wietrzenia tej pościeli przed ubraniem. Także myślę, że to jest super opcja. To jest taka drobnostka, która na co dzień może nas gdzieś irytować, do której nie przykładamy aż tak bardzo uwagi, a po zamontowaniu tego zmiękczacza na pewno będzie to po prostu przyjemniejsze w użytkowaniu. Kolejnym takim sprzętem, na którym bardzo zbiera się kamień, o czym wszyscy doskonale wiemy, jest czajnik. Go trzeba bardzo często odkamieniać, a przy zmiękczonej wodzie ten problem zupełnie nam znika i zupełnie nie ma z tym problemu, także odkamieniać go nie trzeba, bo tam po prostu się nic nie zbiera. To też wpływa na żywotność tych sprzętów. Może tutaj nie mówię już konkretnie o czajniku, ale mówię tutaj właśnie o pralkach, zmywarkach. Ten sprzęt jest po prostu bardziej trwały, no i dłużej możemy go zachować u siebie w domu bez potrzeby wymiany na nowy model. Kolejną taką rzeczą, już bardziej może taką pielęgnacyjną, jest to, że skóra przy zmiękczonej wodzie jest bardziej nawilżona. Nie ma uczucia swędzenia skóry po kąpieli, nie ma takiego uczucia przesuszenia, który to właśnie kamień w wodzie powoduje. Jeśli chodzi o kobiety, to na pewno mogą się też cieszyć bardziej promienną cerą i ładniejszymi, takimi gładszymi włosami. No to są takie drobnostki, ale też na pewno w codziennym użytkowaniu są zauważalne i bardzo fajnie to wpływa na taką codzienną pielęgnację. Tu też może zaoszczędzimy na balsamach do ciała i też na innego rodzaju specyfikach. Natomiast no, plusów jest dużo, ale są też minusy, o których warto wspomnieć. Myślę, że takim największym minusem, pomijając oczywiście cenę, ponieważ to jest taki produkt, sprzęt jak rekuperacja, że robimy to bardziej dla naszej wygody, a nie dlatego, żeby nam się to jakkolwiek zwróciło. Chociaż tutaj też no, można by się kłócić, że gdzieś tam te oszczędności przy zmiękczaczu wody jednak się pojawiają. No to ta cena jednak jest dość wysoka, no bo około 3, 4, 5 tysięcy na pewno trzeba za taki zmiękczacz zapłacić. Do tego dochodzi oczywiście montaż, materiały hydrauliczne, no i sama robota hydraulika, no chyba że podłączycie sobie sami, no to wtedy też jest to na plus. Oczywiście wszystko zależy od tego, jaki rodzaj wybierzecie, jaki model, jaką wielkość, ale o tym sobie porozmawiamy w następnym filmie, kiedy to powiem, jaki my model wybraliśmy i na co się zdecydowaliśmy.
Natomiast jeśli chodzi o taki drugi największy minus, no to jest to, że dla osób, które są fanami picia wody z kranu, tak jak my, no to niestety trzeba pomyśleć o tym, aby ten zmiękczacz nie był puszczony na kuchnię, albo ewentualnie zrobić jakiś proces odwróconej osmozy, żeby po prostu ta woda była zmineralizowana, no bo zmiękczacz wypłukuje wszelkie minerały i wartości odżywcze z wody. Jeżeli filtrujecie wodę, no to można sobie kupić jakieś filtry, które mają na celu jakby zmineralizowanie tej wody z jakimś dodatkowym na przykład magnezem, na pewno też są filtry, także to jest takie rozwiązanie pośrednie. No oczywiście można też kupować wodę butelkowaną, natomiast tutaj no jest to drogie rozwiązanie, produkujemy śmieci, trzeba pojechać do tego sklepu, przywieźć tą wodę, także ona też zajmuje miejsce. Kolejna rzecz, no to są to takie też dedykowane filtry kuchenne, które sprawiają, że ta woda jest wzbogacona o wszystkie minerały, które są nam potrzebne. Także tutaj troszkę to jest takie bez sensu, że z jednej strony zmiękczamy wodę, żeby pozbawić ją kamienia i wszystkich minerałów, a za chwilę chcemy, żeby ona była zmineralizowana. Więc tutaj będziemy musieli pomyśleć, jak to rozwiązać, żeby było dobrze. To, o czym udało mi się przeczytać i też dowiedzieć od znajomych, którzy mają zmiękczacz wody, to to, że czasami zdarzało się, że ta woda miała słony posmak. No i gdzieś tam w momencie tego przepłukiwania, kiedy ten zmiękczacz sobie pracował, z kranu może lecieć słona woda. Natomiast to jest wszystko kwestia konfiguracji i dobrego ustawienia jakby ilości tej soli. Dopóki się tego zmiękczacza nie ustawi pod siebie, no to może być taki problem, że postawimy gościom słoną herbatę. Kolejnym minusem, jakie ma jakby każde urządzenie, które jest podłączone do prądu, no to jest oczywiście koszt eksploatacji i ewentualnego serwisu. Tutaj do kosztów też, tak jak mówiłam wcześniej, należy doliczyć tą sól. Ją się kupuje w takich workach i to jest, tak jak mówiłam, koszt około 20 zł na miesiąc. Poza tą ceną, kosztami eksploatacji i uczuciem takiej śliskiej wody, uczuciem takiej oleistej wody oraz tym, że raz na jakiś czas no może się tak zdarzyć, że ta woda będzie słona, ale tak jak mówię, to jest wszystko kwestia konfiguracji, to ja więcej minusów nie widzę. No ewentualnie jeszcze to, że trzeba przemyśleć po prostu na to miejsce. Pamiętajcie też o tym, żeby doprowadzić prąd i odpływ, czego my nie przemyśleliśmy, ponieważ na początku budowy nie planowaliśmy tego zmiękczacza. Teraz jednak stwierdziliśmy, że chcielibyśmy go zrobić. Oczywiście za jakiś czas damy znać, jak nam się ten zmiękczacz sprawdza, czy to był dobry pomysł, czy zły, czy polecamy, czy nie. Na ten moment myślę, że to już wszystko. Mam nadzieję, że powstanie z tego taka miniseria. W tym odcinku omówiliśmy sobie plusy, minusy. W następnym pokażemy, jaki wybraliśmy model, i jak to u nas wygląda, jak to jest zamontowane, a w kolejnym za jakiś czas, za pół roku bądź za kilka miesięcy, po pół roku użytkowania, bo za pół roku to myślę, że jeszcze będzie za wcześnie, bo możemy się za pół roku jeszcze nie wprowadzić, to powiemy, jak nam się ten zmiękczacz sprawdza. Na ten moment to wszystko w tym filmie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
3, 2, 1.
Drugą brodę ci widać, schowają.
Wsadź tam rękę.
<laughs>
A polisz go. Pokaż coś.
Polisz.
Jakaś inna poza teraz. Na 3, 2, 1, zmiana. Jeszcze jedna. Lecimy z tym. Co ty masz z tym językiem? Czemu tak się wykrzywiasz cały czas?